Siemanko wszystkim, dzisiaj sobie opowiemy o czereśni. Oto jest właśnie ona, mój ładny egzemplarz czereśni. Widzicie, jakie fajne ma grona, duże. Zaraz pokażę z bliska. Pięknie, wygląda normalnie jak z jakiegoś zdjęcia, gdzieś z, nie wiem, specjalnego, w specjalnym miejscu do filmów nagrywane, czy do uprawiane, ale to jest zwykła w moim sadku czereśnia, którą uprawiam tu już, no myślę, że z 10. rok blisko. Od 8 do 9 lat to na pewno tu jest. Możliwe, że to jest 10. sezon, 10. rok tej czereśni. Co mogę powiedzieć na temat czereśni? No każdy chyba zna czereśnię. Może nie wszystkim się udaje to uprawiać, ten rodzaj drzewka owocowego. No a żeby mieć takie piękne grona, wystarczy tylko podlewać. Ona nie potrzebuje za bardzo nawozów. To, co w ziemi jest, jest wystarczające dla niej. No wiadomo, żeby był owoc bardziej spęczniały, żeby był większy owoc, ładniejszy, musi być podlewany, musi być nawadniany. Każde drzewo potrzebuje, żeby mieć ładniejsze, wydać ładniejsze plony owoce, musi mieć wodę, to jest pewne. Więc nie da się uprawiać takich rzeczy bez nawodnienia bądź podlewania jakiegoś, chociaż raz na jakiś czas. Jak nie ma, gdy nie ma deszczu oczywiście, nie? Bo jak jest deszcz, to wtedy nie musimy podlewać. Ja mam takich czereśni około trzy czereśnie, trzy drzewa czereśni. Mam tu było kiedyś czwarte. Te właśnie tak jest trochę w przestrzeni bardziej pustej, bo tu była jedna czereśnia, ale coś chyba podjadło mi korzenie czy coś takiego i mi padła. Ogólnie to jest bardzo proste drzewo do uprawy. Od razu mówię, jeżeli ktoś sadzi czereśnie, pamiętajcie, że to jest bardzo duże drzewo. Ono naprawdę dorasta do naprawdę dużych rozmiarów. Chyba największe drzewo owocowe, jakie znam. Jeszcze śliwki potrafią dość duże być, ale ogólnie czereśnie są chyba największymi drzewkami owocowymi, które u nas tak dość często są widziane. To akurat jest małe, ale mam takie 3-4-letnie, może 5-letnie, które naprawdę są ogromnymi drzewkami już, nawet większe od tego. Tylko że no tam to jest nie do ekspozycji, tak powiem. Więc na tym przykładzie chcę Wam pokazać te ma ładniejsze owoce. Możliwe tego, że właśnie była bardziej przycięta. A ona w ogóle przeżyła trochę, bo miała chyba 3 razy uszkodzony wstożek ten wzrostu. Była 3 razy łamana przez jakieś tam siły zewnętrzne, tak powiem. Czyli raz niechcący ja chyba złamałem, raz wiatr był taki dość silny, jak był śniegu dużo. Tu praktycznie z płotem taki skos był śniegu i w tym miejscu chyba się została złamana przez wiatr. Więc musiało być od dołu, od boku właśnie następny pęd, który wypuściłem jako przewodnik.
No co tutaj wam jeszcze mogę powiedzieć? No jak na taką męczarnię, jaką przeżyła ta czereśnia, to naprawdę ma konkretne, duże i dużo owoców jest w ogóle na nie, więc ładne drzewko. No, każde drzewko potrzebuje cięcia, żeby były owoce, no to 100% jest pewne, więc dlatego, że może była dość obficie obcięta, dość tak solidnie przycięta, dlatego może tyle aż owoców wydała, bo tak druga ta, co jest za kamerą, no to ona aż tyle owoców nie ma. Znaczy ma sporo, podług tej to może nawet więcej, ale ona sama w sobie jest większa, ale jest młodsza. O 3 czy 4 lata na pewno jest młodsza tamta czereśnia. Ta jest najstarsza. Tylko że no po przejściach, dlatego tak wygląda. Ale za to ma naprawdę konkretne, duże, solidne owoce. Nie wiem, ile ważą, nie ważyłem tych owoców, ale po tym, jak wyglądają, no tutaj na no, podług dłoni, tak, no to widać, że są duże. Co jeszcze o czereśni mogę powiedzieć? Zimowanie jest u nas bezproblemowe, to każdy wie, więc każdy powinien sobie takie drzewko sprawić. Oczywiście mówię, żeby uważać właśnie w miejscach, w których sadzimy. Zawsze starajmy się czereśnie czy śliwki sadzić, gdy planujemy sad albo jakikolwiek ogródek, to sadźmy takie drzewka, które wiemy, że będą rosły dużo wyższe, na północnej stronie części tego ogrodu, żeby nie zasłaniały, nie robiły cienia tym mniejszym drzewkom typu, nie wiem, jabłonki, czy gruszki, czy nie wiem, co jest takie z mniejszych. No, brzoskwinie też są mniejsze, dość nektarynki, tak. Czy nawet pigwa jest dość mniejszym drzewkiem, czy no mniejszym po prostu w podług czereśni. Więc czereśnie warto sadzić na północnej części ogrodu, tak? Czy tam tego sadu, który tam planujemy. No i czereśni jednak musimy też, nie tak jak jabłonki, czy nie wiem, no grusze, trzyma się, czy wiśnie nawet, trzyma się na niskiej wysokości, tniemy na przykład do 2,5 metra, tak jak ja to robię, do 3 maksymalnie, tylko czereśnie potrzebuje już naprawdę tych 4, 4,5 metra do 5 metrów wysokości. Musi się na tej wysokości dopiero kończyć korona, bo gdy będziemy za nisko ją trzymać, to ona nie będzie chciała rosnąć, nie będzie się dawała w ogóle owoców, więc czereśnia potrzebuje jednak tej wyższej przestrzeni. Dlatego właśnie powinniśmy ją trzymać jednak na właśnie tej północnej części. Co więcej? Można gdzieś tam podrzucać co jakiś czas, a propos nawozu, nie? Podrzucać co jakiś czas jakimś obornikiem czy czymś takim. Do tego to polewać wodą, mówię, no nawodnienie jest wskazane do każdego drzewka. Ja co do owoców teraz powiem, to ja osobiście owoce czereśni robiłem kiedyś kompoty, nie smakują mi, to jest za słodkie. Moim zdaniem najlepsze są jednak jako deser na świeżo. Normalnie na bieżąco zjadać można właśnie albo z drzewka, tak, albo robić tak jak w przypadku świdośliwy z tym, Z jogurtem, z jakimś w ogóle nabiałem, tak? Jogurt, ser, maślanka, śmietana. Z każdą jedną nabiałową rzeczą pasuje właśnie zrobienie takiej czereśni. Można jeszcze zrobić fajny myk, jak ktoś robił, nie wiem czy robił, ale też może nagram film o tym, jak zrobić mleko owocowe. Bardzo fajna rzecz, mleko owocowe. Ja dość często robię mleko bananowe. Ekstra, to normalnie pije się i nie ma umiaru przy tym. Prosta rzecz, bo to wystarczy wrzucić do blendera banany i zalać mlekiem. I zmiksować. Można dać odrobinę wody, bo to by było za słodkie, jakby nie znaczy ja dodaję, bo jest dla mnie za słodkie, tak? I tak samo można zrobić z czereśniami. Wystarczy wydrylować pestki, wrzucić te owoce właśnie do blendera, dolać trochę wody i później mleka i mamy właśnie mleko owocowe, na przykład o smaku właśnie czereśni, czy świdośliwy, czy jakiegokolwiek owocu. Każdy jeden owoc tak możemy zrobić. Dlatego mówię, że każda jedna rzecz z nabiałów pasuje do owoców. Na słodko oczywiście to jest mowa też. Znaczy można zrobić na słono, ale na przykład takie słodkie owoce, czy by były na słono dobre? Nie wiem. Można by spróbować z niedojrzałym bananem zrobić go na słono. Ewentualnie można spróbować by było zrobić naleśniki na takim czymś, czyli zblendować banany z mlekiem, dodać trochę z tego, no, mąki i spróbować zrobić takie naleśniki. Nie wiem na innych owocach, czy by to wyszło. Na bananie myślę, że tak, bo banan nie jest aż tak soczysty wodą, nie jest nasączony, a tutaj te owoce jednak mają ten sok taki wodnisty, dlatego też lody, kto robi lody na jakiejś bazie śmietany czy mleka, no to tak z takimi owocami bardziej z sokiem nawodnionym takim jest większy problem zrobić takie lody, żeby one się trzymały i były takie faktycznie ubite, puszyste. Nie robił się taki lód, standardowy lód z wody, a na bananie to wychodzi, tak? Dodajemy banana, robimy lody, no i bananowe lody wyjdą takie faktycznie puszyste, jakby to była sama śmietanka czy z wanilią, nie? Więc nie wiem, jak ktoś robi, a czasami robię. Co więcej? Na temat czereśni to chyba tyle, no polecam uprawę, super owoce. Nie wiem, czy słyszeliście w tym roku <laughs> z takiej wczesnej wiosny, w sumie to jeszcze był początek zimy, znaczy początek, sorry, koniec zimy, początek wiosny. Były teksty, że czereśnie będą kosztowały 200 zł za kilo, a nawet 200 euro, że słyszałem, że za kilo, bo taki rok słaby, że będzie susza, że to, że tamto, że mrozy poniszczyły kwiatki, że susza powoduje to, że nie będzie tych owoców i tak dalej. No na szczęście takich cen nie było. Teraz widziałem ostatnio gdzieś chyba w Biedronce czy gdzieś po kilkanaście złotych za kilo, więc cena jest dobra jak na czereśnie, ale po co kupować?
Chociaż nie są jeszcze takie drogie, jak straszyli. Ale po co kupować, skoro można mieć swoje? A to jest naprawdę bezobsługowe drzewko. A, jeszcze jedna rzecz. No wiem, już myślicie o szpakach, nie? Teraz na pewno sobie pomyśleliście o szpakach. Ze szpakami to można sobie radzić na kilka sposobów. Ja na przykład w tym roku nic nie robiłem ze szpakami. Dosłownie nic. I widzę, że ich nie ma. Nie wiem, dlaczego nie ma w tym roku szpaków. Planowałem zrobić siatki, bo można obrzucać siatkami. Nie jest to za dobry pomysł. Kiedyś obrzucałem, nic to nie dawało. One po prostu sobie od spodu wlecą i tyle, tak? To nie jest aż takie to dobre. Nie pomaga aż tak w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Drugą rzeczą jest na przykład właśnie jakieś straszaki typu plastikowe wrony, czy plastikowe jakieś kruki. Tak, dobrze mówię, kruki. No, są takie różnego typu zwierzęta. Można nawet jakiegoś jastrzębia sobie powiesić plastikowego. Chyba że ktoś ma jastrzębia gdzieś, jak to się mówi? Wypchanego tego, no, co wiadomo, wypycha się później takie zwierzę i jest ten. Chyba wypchanego, nie wiem, możliwe, że jest jeszcze jakaś nazwa co do tego. I właśnie takiego wypchanego sobie możemy postawić gdzieś w jakiejś budce, zadaszyć czymś, żeby deszcz nie padał, nie zmył go, czy coś takiego. Więc taki jastrząb też by pomógł na pewno. No ale moim zdaniem najlepsze jest jednak, bo widziałem to u jednego znajomego, że miał normalnie głośnik z pendrive'em, zwykły subwoofer z pendrive'em, w kawałku tam umieszczony domku, tak, na drzewie, w sadku w ogóle postawił i puszczał dźwięki, odgłosy właśnie kruka, odgłosy jastrzębia i tego typu rzeczy, tak, odgłosy ptaków, które są drapieżnikami. Wtedy takie <laughs> szpaki nie podlecą, więc to moim zdaniem jest chyba najlepsza opcja. Wiadomo, jak słychać, jak są takie odgłosy, to zwierzę się nie będzie pchało tego typu, które się boi takich zwierząt, których to jest na przykład, nie wiem, kolejny w łańcuchu pokarmowym. Więc wiadomo, że no, logicznie nie będzie się pchało w takie miejsce, gdzie czuje się, że ma zagrożone życie, tak? Więc to jest moim zdaniem najlepsza opcja. Właśnie takie odgłosy dzikich ptaków. No i tyle. Więc polecam uprawę. Jeszcze raz właśnie takiej czereśni. Zaraz Wam pokażę zbliżenie, jak wyglądają te owoce z bliska. I teraz po prostu tylko jeszcze jedną rzecz powiem, że dawajcie łapki w górę, subskrypcja dla Was, będziecie każdy film jeden na bieżąco widzieli.
No i piszcie w komentarzach, jeżeli czegoś nie wiecie. Podpowiem, bo na pewno tutaj kilku rzeczy też nie powiedziałem na ten temat czereśni, więc jeżeli ktoś coś ma na myśli, nie bójcie się, piszcie. W komentarzach jest mile widziane wszystko. Ja nawet jeżeli ktoś będzie jakieś ochrzany pisał, czy czegoś tego typu rzeczy, nie wiem, tam kiedyś ktoś napisał, że nie lubię, jak ktoś je podczas mówienia, podczas nagrywania filmu. No ja w sumie staram się przełykać przed powiedzeniem następnych słów. Może faktycznie kogoś to coś tam jakoś uraziło. <laughs> No ale tak jest, nie? Nie wszyscy są idealni, a zresztą nawet nie wiem, czy ktoś jest, więc na te tematy w ogóle się nie będę wypowiadał, ewentualnie mogę coś tam napisać. Tam chyba nawet odpisałem i później ta osoba widzę, że no jakoś to przyjęła normalnie, już nie miała jakiejś tam, nie wiem, bólu z tego powodu, nie? Więc piszcie wszystko, co chcecie. No i tyle, no. Do następnego. Cześć. No teraz Wam przybliżę no najfajniejsze miejsce, najfajniejszy owoc. Tu taka piękna kiść. Nie wiem, czy to można nazwać kiścią. Nie za bardzo kiścią. Grono? Też nie, bo to nie są winogrona, ani jakiekolwiek groniaste owoce. Po prostu skupisko, tak? Skupisko czereśni. Zobaczcie, tu jest ich ze 20 sztuk. Przepiękne. Przepiękne, prześliczne. I mówię, no są wielkości o te... Kurde, aparat ruszyłem. <laughs> Sorry. Te pierwsze, które są pierwsza z brzegu sztuka. Ja muszę wyjąć mikrofon, bo nie dostanę. Pierwsza z brzegu sztuka to jest po prostu, no nie wiem, no wielkości dobrej, dużej śliwki. No tak. No więc tyle co na temat czereśni. Uprawiajcie, warto, naprawdę warto uprawiać czereśnie. Jeszcze Wam może pokażę jedno miejsce. Ale to w sumie widać tu wszystkie, to widać to widać, tam na górze są. Tam to już słońce pada w taki sposób, że za bardzo ich nie widać. No ale fakt, pokażę Wam, o. Tam są też czereśnie. Ładne owoce. Zaraz, bo nie wiem, to chyba jest miejsce, o. Jest tych czereśni sporo. Więc na razie. Cześć.